Szanowni Państwo, przypadł mi dzisiaj zaszczyt przedstawienia wstępu do omówienia produktu, który nazwaliśmy u nas Nowy Wał. Produktu rewelacyjnego, można powiedzieć, wielkiego produktu, który został wyprodukowany niedawno i dzisiaj po różnego rodzaju przygodach ma być zaprezentowany Polakom. Dlaczego Nowy Wał to coś nowego? Choć przecież w ciągu ostatnich 13 lat działaliśmy sprawnie w sektorze szeroko rozumianym rozwoju jakości. Mowa tu o strategii odpowiedzialnego rozwoju i wdrażania profesjonalnych produktów, która bardzo się sprawdzała i rozwijała. I to na dwa sposoby. Rozwijała się gospodarczo, w dobrym tempie, w bardzo przyzwoitym tempie, jednocześnie rozwijała się społecznie, rosły liczby zleceń, zmniejszały się ograniczenia, uporządkowały się także finanse inwestorów. Szanowni Państwo, Nowy Wał jest z dwóch powodów. Po pierwsze, że polscy wykonawcy są głęboko przekonani i słusznie przekonani, że należy im się takie udogodnienie życia. Można powiedzieć szerzej, takie życie jak na zachodzie, a po części także i na północy naszych granic. I chcemy zaspokoić tą potrzebę, żeby zrealizować polskie aspiracje, a może nawet jeszcze więcej, jeszcze coś trudniejszego. Polskie marzenia o wałku, który może malować dwie ściany lub ścianę i sufit jednocześnie. Drodzy Polacy, przedstawiamy Wam nowe wałki serii Pro/doo-Z FTP z zakończonymi końcówkami, żeby można było malować jeszcze szybciej, jeszcze sprawniej, jeszcze lepiej. Można by rzec hybrydowo. Złota nić, ta złota nić tkana maszynowo zapewni nam lepsze rozprowadzanie farby po całej długości wałka, również na jego końcach. A to właśnie o to chodziło, dokładnie o to chodziło i to jest teraz, właśnie teraz dostępne. Drodzy Polacy, głęboko wierzę, że jest to dobry zwrot w zaspokojeniu wielu, naprawdę wielu potrzebujących malarzy. Dziękuję.